Cześć kochani, witam Was w kolejnym vlogu meczowym, tym razem 11 dzień września, mecz trzeciej kolejki trzeciej Ligi Kobiet, Wisła Płock, AKS Zły na Stadionie Miejskim w Płocku. Ja już jestem 2 dni po meczu, wiem jak to się skończyło, zagrałam 90 minut i żeby nie przedłużać, to zapraszam Was do zobaczenia, co się działo przed meczem, potem fragmenciki meczowe i widzimy się tutaj z powrotem za parę minut.
Marta nie! Marta nie!
Nie, nie, przestań.
Ja przynoszę pecha.
Ojej! Maja, jak tam postępy w twoim tutaj warsztacie fryzjerskim?
Cofam się do początków i zaczynam od najprostszych rzeczy. Więc jak to powiedziała Weronika, chyba tego nie da się popsuć, ale zobaczymy.
Kochani, Martyna Sobczyńska, napastniczka Złego.
Cześć.
Powiedz mi, jak tam twoje zdrowie po ostatnim meczu, bo byliśmy z trenerem Adrianem na tym pucharowym i widzieliśmy, że tak musieli cię troszkę prowadzić.
No niestety nie jest za dobrze. Myślałam, że wyleczę się do tego dzisiejszego meczu, ale niestety jakiś tam ból jeszcze trochę mi doskwiera. Ale nie jest na tyle poważny, żeby rezygnować z tego jakże ważnego meczu.
Słuchaj, ostatnio 2 bramki nam strzeliłaś. Myślisz, że masz na nas patent tak jak miała Ania Kaźmierczak?
Nie, myślę, że tutaj nie ma żadnego patentu. Po prostu robię to, co zawsze robię. Staram się strzelić bramkę tak jak w każdym innym meczu. Nie mam tutaj żadnych takich specjalnych jakichś... Nie, raczej nie. Nie wydaje mi się.
Miałam mieć dla ciebie też to zaskakujące pytanie, ale w sumie nie wiem, czy to jest pytanie. Bo... <laughs> Czy pamiętasz może sparring pomiędzy Dafem Płońsk a Królewskimi, gdzie strzeliłaś mi bramkę z połowy?
Nie, ale to było w Płońsku czy w Płocku?
To było w Płońsku, no.
Nie, to nie pamiętam, to już było tak dawno, że niestety chyba nie na moją pamięć.
Ale tak było.
Słaba pamięć.
Wpuściłam bramkę z połowy, nie? Martyna strzeliła, ja się gdzieś zagapiłam, myślałam, że to leci obok.
Mogło być, ale nie potwierdzam, bo nie pamiętam.
Także takich nam dzisiaj nie strzelaj, co nie? Najlepiej to w ogóle. Ja już o to zadbam, ale no.
Dobrze, zobaczymy jak to będzie. Nic nie obiecuję.
Powodzenia na boisku. Mam nadzieję, że będzie fajny mecz.
Dziękuję i wzajemnie.
Jesteś wolna.
Powodzenia również. Dzięki.
Kochani, dzisiaj ważny mecz. Znaczy, oczywiście każdy jest ważny, ale ten może tak specjalnie troszkę podkręcamy tą atmosferę, bo to mecz Wisła Płock, AKS Zły. Nasze od teraz derby Mazowsza. Jest transmisja, jest git. O, tam Ola przyjechała, bo zaraz zbiórka, moi drodzy, już za 5 minut. Ja jestem troszkę wcześniej właśnie, żeby wam powiedzieć parę słów o tych naszych pojedynkach, bo mecz ze Złym, nasz pierwszy ever, to był mecz w sezonie 19-20, kiedy zagrałyśmy tylko jesienią i tutaj, tam po drugiej stronie boiska złapałam czerwoną kartkę. Pierwszą, jedyną, mam nadzieję, że nigdy się nie powtórzy, ale tak było, za faul na Ani Kazimierczak. I to też jest postać, którą trzeba wspomnieć, chociaż ona dzisiaj nie zagra, ale w 5 meczach z nami strzeliła 9 bramek. Na tym meczu chyba dwie albo hat-tricka, już nie jestem pewna. W każdym razie trochę nam krwi napsuła, ale w dziesiątkę wtedy wygrałyśmy 5-3. Niestety potem następne mecze już takie kolorowe dla nas nie były, bo tutaj był remis 2-2, potem pojechałyśmy do Złego, który chyba był albo ostatni w tabeli, albo gdzieś tam się plątał na tych ostatnich miejscach, walczył o utrzymanie. I kurczę, wiecie, wydawało się, że będzie easy peasy, a tutaj było w czapę chyba 1-4 albo 1-3. I wtedy Zły tak naprawdę z nami mocno zapunktował. Ostatecznie chyba zajął ostatnie miejsce, ale się utrzymał. Utrzymał się w lidze, bo to wiecie, wycofania, powiększenia, nie wiadomo co, straty pierdaty. I dzięki temu dzisiaj możemy mieć taki mecz. Poprzedni sezon, niestety te mecze też się nie ułożyły dla nas najlepiej, bo tutaj na tym stadionie miejskim w Płocku przegrałyśmy 0-1 po bramce właśnie Ani Kazimierczak. Dośrodkowanie, strzał głową 1-0. My miałyśmy masę okazji, naprawdę dużo, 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 łącznie z rzutem karnym, nic nie wykorzystałyśmy. I na inaugurację wtedy przegrałyśmy 0-1. I to takie, wiecie, no podwójny zawód. Wpadłyśmy wtedy w dołek troszkę. Inauguracja tutaj zepsuta, a szkoda, bo wtedy przyszło sporo ludzi. No i niestety nie dałyśmy im tego, po co przyszli. Potem wiosną 1-4 i też szkoda gadać o tym meczu. Tam wam wszystko podlinkowałam na górze, także możecie się trochę cofnąć, jeżeli chcecie o którymś meczu z tych posłuchać. Także zobaczymy, co będzie dzisiaj. Mamy trofeum, które wam potem pokażę. Gramy dzisiaj to trofeum. Umówiliśmy się też, że jeżeli będzie remis, to rozgrywamy rzuty karne, już oczywiście poza ligą całkowicie. Tak po prostu, żeby ten puchar do kogoś trafił. Za pół roku kolejny mecz, ten sam puchar, ale dzisiaj skupiamy się oczywiście na dzisiaj. I kurde, ile ja głupot gadam. Ogólnie murawka dzisiaj, powiem wam, że taka średnia.
Też kiedyś weszłam na jakiegoś live'a ze złego i dziewczyny mówiły, że lubią tutaj grać, bo tu jest zawsze fajna murawa. I jestem trochę zawiedziona, bo w tym roku jest no tak nie za fajnie. Nie za fajnie.
Rozwojowe coś trzeba by było.
Co ty masz na nodze, ty? Korkiem ci się ktoś wbił?
Tak. Wiączek.
Wiączek?
No to było niefortunne, bo ja ją kopnęłam, tak jakby ona była tyłem do mnie i ona wzięła tak korkami do tyłu, a ja ją kopnęłam też, bo chciałam w piłkę, a nie trafiłam i trafiłam w jej korki.
Ojoj. <laughs>
I myślałam, że złamałam piszczel.
Tak? A załóż klapki i chodź za mną, to ci coś pokażę. Kotki w piwnicy. Trener, opowiadaj, jak tam samopoczucie.
Moje?
No.
Świetnie. Słuchaj, dawno się tak dobrze przed meczem nie czułem, nie? Mówię poważnie. Bo w czwartek po treningu taki byłem, mówię, było okej, ale chyba nie aż tak dobrze i oglądam nagranie z treningu, mówię, wow, super. Ogółem świetnie się czuję, nie? Jakbyś mnie zapytała, jakbym miał stawiać u Buka, czy wygramy, to bym postawił wszystko, co mam, nawet bym wyjął z konta, nie? Co prawda wczoraj pierwszy zespół mi z tego konta trochę zabrał, ale dzisiaj sobie odbiję.
O, kochani, to jest ten puchar, o którym mówiłam. Klaudia, jak ci się podoba?
Bardzo piękny. Te barwy w ogóle mnie urzekły.
Co, zrobisz wszystko, żeby go dzisiaj zdobyć?
No jasne, że tak. Jasne, że tak. Ten puchar musi być. Ja mogę nagrać coś, pokaż. Tu, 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 tum, tum. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. To tyle.
Piękne.
Dziękuję.
Zacznijcie bardzo mocno, życzę wam dobrej zabawy. Skupcie się tylko na dobrych rzeczach. Jak dojdzie dobry strzał piątka, jak wpierdzielimy się w kogoś ślizgiem piątka, dobre podanie piątka, odbiór piątka. Ja dzisiaj sobie nie usiądę, bo nie mam siły na siedzieć. Stać i mówić, ale on daje.
No rush, baby, slow it down.
Back up, I'm not playing round. Oh, you got to make new plans, 'cause I'm not who you think I am. You think I won't hurt nobody. You think I could be your medicine. You think I'm an angel, honey, but I ain't that innocent. But I ain't that innocent. But I ain't that innocent. I'm done. You expect too much. Give up who you thought I was. Oh, you got to make new plans, 'cause I'm not who you think I am. You think I won't hurt nobody. You think I could be your medicine. You think I'm an angel, honey, but I ain't that innocent. But I ain't that innocent.
Kto wygrał mecz? Wisła! Wisła! Wisła, Wisła, Wisła! Brawo, laski. Jeszcze chciałam bardzo podziękować, że dziewczyny były z nami cały mecz, mimo że ich nie było w osiemnastkę. Wielkie brawa dla nich!
Dobrze jest wiedzieć, że jesteście z nami mimo wszystko.
Dziewczyny wysiąść. Macie chwilę,
Nie mogę, ty! Czemu ten dziadek mnie wyzywał? Taki starszy dziadek 60 lat mnie wyzywał. Że wieśniaczek jestem, ty. Co? Wyzywał mnie od wieśniaczka. Powtórzę wam tylko jeszcze raz, naprawdę jestem zadowolony z tego, ile po prostu włożyłyście serducha w to, żeby wygrać, bo tak jak powiedziałem, no, tego meczu być może się nie dało wygrać piłkarsko, bo jesteśmy na dosyć zbliżonym poziomie, one też są silne, więc piłkarsko jest bardzo porówno i trzeba tam pokazać, że ma się trochę jajek, nie? A my ich pokazaliśmy dużo. A, i bardzo ważna sprawa, którą chciałem powiedzieć. Nie zagrała Ola, nie była powołana Wiktoria, Mańka, szczególnie Dorota, która trenowała najwięcej i ktoś jeszcze mi wyleciał z głowy. Jeżeli chcemy być dobrą drużyną, to musimy mieć ze 22, 3, może 5 osób do grania. Czasem ktoś nie będzie grał, czasem ktoś nie będzie powołany, tak jak dzisiaj nie zagrała Ola, nie była powołana Dorota, mimo że trenuje najwięcej z bramkarek. Będzie taki moment, że będziecie musiały wejść i zrobić wszystko, żebyśmy ten mecz wygrali. Prędzej czy później, na pewno. Ten sukces jest tak samo wasz, jak tych, co grały 90 minut czy 80. Ode mnie bardzo dobra robota, jestem z was very, very happy. Mówiłem, że wygramy. Brawo dziewczyny. Ogarniajcie się.
Sorry za tą bramkę.
A ona mówi, ja nie chciałam, ty! Wszyscy nas 1-1, ona mówi, ja nie chciałam piłki!
No i wygrywamy 3-1. Bardzo zacięty, emocjonujący mecz. Ale dla mnie highlightsem tego dnia, moi drodzy, jest to, że w końcu strzeliłam bramkę. Czajcie, w końcu strzeliłam bramkę. Może nie była to najpiękniejsza bramka, bo z metra na pustą. Ale wiecie co, no po takim długim okresie czekania taka bramka smakuje jak najlepszy, kurczę, strzał techniczny w trudnej sytuacji w 90. minucie w finale Ligi Mistrzów.
Kusa troszeczkę się zawahała, jeszcze Zielińska! I Hućko! I 2-0! Nie ma spalonego! Wisła Płock prowadzi z AKS-em Zły w 22 minucie. 2-0.
Słuchajcie, no to jest takie coś, dla mnie to było takie coś, że wpadły na mnie dziewczyny, ja nawet nie czułam ich ciężaru, nie czułam, że coś mnie przygniata. Po prostu przez parę sekund byłam królową świata.
Ale to była bramka na 2-0. Pierwszą strzeliła Klaudia i sytuacja była tutaj taka. Opowiedz, o czym rozmawiałyśmy przed meczem, a potem to się sprawdziło.
Dobrze. Przed meczem rozmawiałyśmy o tym, że w Piątnicy Marta... I ona zrobiła tak...
Klaudia, nie o tym!
A o czym?
Że ty strzelisz, ja strzelę.
Aha! To o to chodziło. A ja myślałam, że o... Ja mówię, no widzisz, ale jak ja ci to powiedziałam, to strzelisz. I strzeliłaś. A, i rozmawiałyśmy jeszcze o tym pucharze, że musimy wygrać te derby, że zdobędziemy puchar, bo taki ładny. I powiedziałam, że muszę coś strzelić. Muszę coś strzelić. I Marta wtedy powiedziała, że ona też. I strzeliła. I ja. <laughs>
Już się bałam, że nie spełnisz mojego planu i nie powiesz o tym, co na koniec. No.
Ja chciałam powiedzieć wszystko, od samego początku do samego końca.
No, także Klaudia powiedziała, że strzeli. Strzeliła, ja powiedziałam, że strzelę, strzeliłam. Dogadane.
Dogadane.
Przynajmniej to.
Niedogadane było właśnie to.
Potem w drugiej połowie Zły nas trochę mocniej docisnął. Starałyśmy się jakoś temu przeciwstawić. Na szczęście możemy teraz powiedzieć, że to się udało. Strzeliliśmy jeszcze jedną bramkę w doliczonym czasie gry. Wcześniej Zły wykorzystał nasz błąd. Tutaj Martyna, z którą rozmowę słyszeliście wcześniej, z zimną krwią wykorzystała złe przyjęcie Klaudii. No i ostatnia akcja meczu. Rzut wolny, Aga paruje to na poprzeczkę, piłka gdzieś tam tańczy na linii bramkowej, jeszcze jedna z zawodniczek Złego to dobija. Aga to wykopuje, my tą piłkę przejmujemy, wychodzimy z kontrą, strzelamy na 3-1. Mogło być 2-2, skończyło się 3-1. I to tym razem my byłyśmy górą. Ale jest jeszcze jedna rzecz, o której trzeba powiedzieć w tym meczu. I w ogóle jak się zastanawiałam, o czym wam opowiedzieć, to aż mi z tym źle, ale pierwsza rzecz właśnie, o której pomyślałam, to jest właśnie to, co zaraz powiem, a nie to, że strzeliłam bramkę, na którą tak długo czekałam. Już przechodząc do sedna sprawy, chodzi o sędziowanie. I nie chodzi tutaj o same decyzje, czy jest jakieś przewinienie, czy go nie ma, tylko po prostu o zarządzanie meczem. Niestety ten arbiter który nam sędziował to spotkanie, no trzeba powiedzieć, że nie dał rady. Nie poradził sobie z zarządzaniem meczem i ze strony złego szczególnie dużo negatywnych emocji. Na nasze szczęście nam się to nie udzieliło, bo to wiecie, różnie bywa. Czasem te negatywne emocje potrafią się udzielić też drugiej drużynie i się robi straszna sieczka zamiast meczu. Jeżeli chodzi o tego arbitra, to jeszcze nie jestem w stanie ocenić jego decyzji, czy one były prawidłowe, czy nie. Z boiska na przykład wydawało mi się, że w ostatniej akcji pierwszej połowy powinien być karny. Potem oglądam powtórkę, gdzieś tutaj piłka trafiła w rękawek, niby był ten ruch do piłki, ale nie wiem, muszę sobie doczytać też przepisy. To jest taki problem wielu zawodników, że nie znają do końca przepisów, bo one też się często zmieniają. W tej ostatniej akcji meczu też mi ciężko stwierdzić, czy ten gol był, czy nie. Ja byłam gdzieś w bocznym sektorze, bo stałam w murze przy rzucie wolnym i nie wiem, na żyletki, na paznokcie, albo in, albo out, nie mam pojęcia. Sędzia uznał, że nie weszła. Gramy dalej, my zrobiliśmy swoje i też bardzo się cieszę, że się nie zatrzymałyśmy ani nic, tylko po prostu grałyśmy dalej i wykończyłyśmy nam przeciwnika. Opowiadaj, trener, jak było na meczu?
W którym meczu?
Tym w niedzielę.
Przecież ja już mówiłem dawno, jak to się skończy. Przecież mówiłem, że można u Buka stawiać i się odkuwać, że wygramy. Przecież to było oczywiste. No jak było? Tak jak miało być, no. Zaczęło się dobrze. <laughs> Skończyło się też dobrze, ale w trochę cięższych warunkach. No co ja ci mam powiedzieć? Kurczę, robimy trudne rzeczy, naprawdę trudne. I robimy je dobrze, a potem jak ktoś wychodzi, podchodzi wysoko i trzeba im po prostu kopnąć za plecy i strzelić bramkę, to my wtedy nie. I się wdajemy w jakieś głupoty, nie? Zamiast sobie spokojnie meczyk ustawić. Nie, a tak serio to dobrze. Dobrze, jestem zadowolony z was.
A w skali piękności ten mecz jak trener ocenia?
Piękności?
Tak.
Ale całościowo czy z rozbiciem na połowy?
Całościowo.
Całościowo?
No.
Jakbym tak przyszedł jako kibic i potem sobie go oceniał, to bym mu dał tak z 8,5. Bo nikt by nie pamiętał, co się działo przez takie 40 minut, tylko każdy by pamiętał, mogliście tracić bramkę, poszli z kontrą 3-1, uuu! Nie, a tak serio to no nie wiem, tak całościowo. No tak z 6,5.
No myślałam, że gorzej.
Z dużą nadwyżką. <laughs> Z dużą nadwyżką, żeby nie było, że aż tak źle.
<laughs> Dobra, trener, jeszcze jedno pytanie. Co z tym moim byciem napastnikiem? Czy te nadzieje umarły?
One, Marta, dla mnie to w ogóle takich nadziei nie było, więc nie ma co umierać.
Z Instagrama?
No ale niech ci będzie. Nie, umarły, gdzie ty napastnik?
O, to będzie dokładnie dobijał.
Ty jesteś właśnie takim dobrym gościem, że wiesz, nikt się nie spodziewa, nawet one się nie spodziewały, że ty możesz strzelić i dlatego ty możesz tak znienacka, nie? Bo jakbyś miała to robić na stałe, no...
Każdy wie, żebyś tego nie zrobiła.
Kolejny mecz to też dla nas będzie trudne zadanie. Jedziemy do Polonii na Konwiktorską. To jest niedziela, godzina 19, taka niestandardowa znowu dla nas, przy sztucznym świetle, na sztucznej murawie. Zobaczymy, jestem dobrej myśli, wierzę w nasz zespół. Ten vlog właśnie zobaczycie już za tydzień. A tymczasem bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli film się Wam podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Subskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!